Ta świadomość, że jednak trzeba to przezwyciężyć, bo to jednak tam, nie wiem, do tego 30-40 kilometra to jeszcze idzie, a później to już trzeba szukać głowy. I to się przydaje w pracy na co dzień. Z Polą biegamy już ładnych parę lat, a jak to się zaczęło? Pola pojawiła się u nas no tak koło stycznia, 5 lat temu i poszliśmy raz na spacer, drugi raz na spacer. Ja już wtedy biegałem trochę, trochę dłużej. Poszliśmy raz na górę Lotnika. No, wybiegała się jak wariatka. No, wydaje mi się, że to nie jest pies w 100% rasowy. Tak, Pola? Pola! I wróciliśmy raz z treningu ze znajomymi. Buty zostały, jak to u ultrasów, buty się zostawia przed domem praktycznie, no bo brud, smród i takie rzeczy. Na drugi dzień idę na trening. Z butów została tylko podeszwa. No, chyba psu się spodobało też, ona by chciała pobiegać, tak więc od tamtej pory biegamy razem. W zeszłym roku, w październiku, nawet została ultraską, pobiegliśmy razem w takim biegu nad Mielnikiem 54 km, tak więc jest już pełnoprawną ultraską, tak jak ja.
Dlaczego góry? Słuchaj, no pierwszy raz w górach, no nie wiem, czy to góry. Niektórzy mówią, że nie. W Bieszczadach byłem z moją obecną żoną. Taki pierwszy wyjazd. I pojechaliśmy do Czarnej. Czarna to taka miejscowość między Ustrzykami Dolnymi a Górnymi. Tam był taki ośrodek, Czarna Górna, kopalnia, działające szyby naftowe. I my, biedni studenci, bez grosza przy duszy, z plecakami, jak poszliśmy jednego dnia, drugiego, trzeciego, no to jak już wróciliśmy, to już wiedziałem, że góry to jest to, co zawsze będę chciał tam wrócić. Nieważne, duże, małe, Beskid, Tatry, ale góry to jest. No i dobra, to już poza kamerą to też bardzo miłe wspomnienia z lat młodości. Z żoną oczywiście teraz. Czasami siedzę w pracy. Zły dzień, podły. Zamykam oczy i już jestem gdzieś na połoninie. Albo stoję w koło ciemno. Słychać tylko, jak odpalają się GPS-y w zegarkach. Stoi 100 osób. Wszyscy ruszają. No i to tak do tego tak można uciec. Tak naprawdę to bułkowe bieganie to od żony zaczęło. Bo powiedziała, żeby w ogóle cokolwiek, jak już masz biegać, to żeby był jakiś tego pożytek. No ale to tak w ramach żartu, bo naprawdę moja żonka to wspiera mnie i jeździmy często razem. Czy to jakiś wolontariat, czy to na mecie, czy to w punkcie jakimś, tak więc naprawdę No miłe to chwile są, jak człowiek, tak jak ja na przykład na biegu w Szczawnicy, jest 80 km, wdrapuję się pod taką górę, wiem, że jest tam punkt. Żar z nieba, niby to była wiosna w zeszłym roku, ale było 20 parę stopni. No i tak idę, już podchodzę, kije, ręce mnie bolą, ale widzę taka kogoś znajomego. No, mówiła, że będzie, ale nie mówiła, że na pewno. No i była tam z przyjacielem moim. No i słuchajcie, no to jest tak, że no trudno to opisać nawet, że idziesz te 80, bo to trudno nazwać biegiem jak pod górę, na 80 kilometrze. No i jest ta bratnia dusza, która podaje ci ten kubek wody, pyta się, czy wszystko w porządku, klepie cię po plecach i nadkopka w tyłek, tak więc no już te 20 parę, co zostało, to zleciało moment, tak więc i na mecie też się widzieliśmy, tak więc to jest coś wspaniałego, naprawdę. Dziękuję. Co, codziennie rano, 6:15, 8, 10, 12, zależy na którą się wyrobię. Do sklepu 4 bułeczki, chlebek świeży, szybka, szybka kąpiel, kawa, laczki założyć, garnitur i do roboty. Do roboty, no. <laughs> Nieruchomości, administrowanie, zarządzanie, wspólnoty mieszkaniowe. I słuchajcie, no, gdyby nie to moje ultra, to chyba nie wiem, czy bym tam nie zwariował.